Dasz mi poznać drogę życia, obfitość radości w obliczu Twoim, rozkosz po prawicy Twojej na wieki. Psalm szesnasty, jedenasty werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus mówi do ciebie. Nie zbaczaj ze ścieżki, którą dla ciebie wybrałem. Twoje pragnienie życia blisko mnie raduje moje serce. Mógłbym od razu obdarować cię duchowymi bogactwami, których łakniesz, ale nie taki jest mój względem ciebie plan. Razem będziemy pokonywać drogę wiodącą na wysoką górę. Wędrówka bywa wyczerpująca, a ty jesteś słaby. Kiedyś będziesz tańczył z lekkością na wysokich szczytach, ale teraz stąpasz ciężko i z trudem. Pragnę tylko tego, abyś zrobił kolejny krok, trzymając mnie mocno za rękę, dzięki czemu nie upadniesz i nie zboczysz z trasy. Choć droga jest trudna, a krajobraz wydaje się monotonny, za zakrętem rozciągają się bajeczne widoki. Zostań na drodze, którą dla ciebie wybrałem. Jest to prawdziwa ścieżka życia.